Ciebie. Czekaj, chcesz sobie usiąść?
Czekam.
A.
O!
Podłączyłeś tą ładowarkę?
No nie mam kabla, stary.
I co ja mam robić?
No podrywaj mnie przez dwie minuty.
Sama kostka.
Albo minutę. Ja jestem niedostępny, pamiętaj.
O! O jest, dobra, mam chyba, czekaj.
Niedostępny.
Tak?
Mm.
Mhm.
Pocałuj go! Pocałuj go. Buziaka.
Nie.
Buziaka.
O! O, o.
Pocałuj go. W usta, w usta.
O, o.
W usta.
Przecież mu już stanął.
Ej, wymyśliłem, kurwa.
Udało się! Udało się! Zadanie wykonane.
Jest problem.
Czemu tak mówisz?
Kłopoty, kłopoty.
Ja jestem niedostępny. To nie tkaj mi brzucha, dawaj.
Kłopoty Pucziego!
Kłopoty, Puczi.
Daj no jeszcze, kurwa, dwa złote.
Dwa złote.
O, o, dobra, zaliczone.
Pocałuj go.
Dawaj, dawaj.
Stary.